Cześć, ja jestem Dawid z Przyjaciół Kawy. Dzisiaj znajdujemy się w naszym sklepie przy ulicy Pańskiej i omówimy sobie ekspres Saeco Xelsis Suprema. Przy okazji, jeżeli podobają się Wam tego typu treści, zachęcam do polajkowania wideo i zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Na początku omówimy sobie ekspres z zewnątrz, czyli jak jest wykonany i gdzie się wszystko znajduje. Jeśli chodzi o samo wykonanie, jest naprawdę całkiem nieźle. Korpus jest z tworzywa, natomiast cały front i taska ociekowa jest wykonana ze stali nierdzewnej. Mamy do tego z tyłu młynek ceramiczny, który jest całkiem łatwo dostępny i pomieści naprawdę sporo ziaren. Z frontu bardzo łatwy dostęp do zbiornika na fusy oraz pojemnika na wodę, a na samym środku mamy do dyspozycji prawie 8-calowy wyświetlacz dotykowy, którym możemy obsłużyć cały ekspres od początku do końca. A jeżeli chcemy naprawdę poeksperymentować, to warto podłączyć się pod Wi-Fi, dzięki temu będziemy mieli dostęp do specjalnych receptur. Przejdźmy sobie do najważniejszej rzeczy, czyli samej kawy. Do dyspozycji w tym ekspresie mamy aż 22 różne przepisy kawowe, od klasycznego espresso i latte do nieco rzadziej spotykanych takich jak cortado. A jeśli chcemy naprawdę poeksperymentować, to po podłączeniu się do Wi-Fi mamy dostęp do specjalnych receptur bazujących również na przykład na lodach albo martini. Na początek przygotujemy sobie espresso. Do tego użyję naszej kawy Caprisette Crema. Fajnie się sprawdza zarówno do kaw mlecznych i czarnych. Jeżeli chcemy zrobić espresso, wystarczy, że naciśniemy odpowiedni przycisk i z ustawieniami fabrycznymi możemy wcisnąć play i przygotuje nam od razu. Natomiast jeżeli mamy ochotę na coś pozmieniać, no to ja na przykład mam ochotę na troszeczkę większą kawę, o największej mocy i najwyższej temperaturze. Wtedy wystarczy podstawić filiżankę i nacisnąć play. No i mamy nasze espresso. Szybko, sprawnie, bezproblemowo. Opcji do personalizacji napojów jest naprawdę mnóstwo, szczególnie w przypadku kaw mlecznych. Natomiast jeżeli nie chcemy się bawić w każdy parametr z osobna, możemy skorzystać z zaprogramowanych wcześniej przez Saeco presetów. W przypadku kawy latte zrobimy sobie na delicato i przygotujemy sobie jednocześnie dwie kawy w tym samym czasie. Sama opcja podwójnej kawy działa w ten sposób, że ekspres najpierw spienia podwójną ilość mleka, a potem robi dwa espresso jedno po drugim. No i koniec, to tyle. 2 minuty, dwie duże latte gotowe. Fajnie spienione mleko, fajnie rozwarstwiające się espresso. Po zrobieniu kawy mlecznej zawsze trzeba pamiętać, żeby zadbać o wyczyszczenie całego układu. W przypadku Saeco Xelsis sprawa wygląda bardzo prosto, bo mamy do tego osobny program. Wystarczy podłączyć lancę do odpowiedniego otworu z boku urządzenia.
Włączyć program Hygie Steam, poczekać minutę i wtedy mamy cały system mleczny zdezynfekowany za pomocą pary. Jedną z ciekawszych funkcji tego ekspresu jest możliwość ustawienia sobie aż do 8 różnych profili użytkownika. Dzięki temu możemy sobie stworzyć swój własny profil, gdzie zapiszemy sobie przepisy dedykowane tylko i wyłącznie dla nas. Po co może się to przydać? Jak mamy na przykład dwóch domowników, jedna osoba lubi latte, która jest mocniejsza, druga osoba lubi troszeczkę delikatniejszą, to nie musimy za każdym razem zmieniać ustawień w przepisie, tylko zmieniamy profil na swój własny. Jeśli chcecie wyciągnąć ze swoich ziaren wszystko co najlepsze, to Saeco daje na dyspozycji funkcję BeanMaestro, dzięki czemu za pomocą kilku prostych pytań będziemy w stanie precyzyjnie zaprogramować młynek. Saeco Xelsis Suprema warto jest podłączyć pod naszą sieć Wi-Fi. Dlaczego? Dzięki temu dostajemy możliwość do szybkich aktualizacji oprogramowania, dostęp do specjalnych przepisów, które są aktualizowane sezonowo, a dodatkowo możemy sterować ustawieniami urządzenia z poziomu smartfona. Jak na ekspres wysokiej klasy przystało, Saeco Xelsis Suprema wyposażony jest w szereg programów konserwujących, takich jak czyszczenie bloku zaparzającego, odkamienianie i dezynfekcja obiegu mleka. Natomiast zawsze należy pamiętać o tym, żeby codziennie opróżniać tacki ociekową i zbiornik na fusy, a także raz na 2-3 tygodnie wyciągnąć blok zaparzający, który znajduje się z prawej strony urządzenia i opłukać go pod bieżącą wodą. Jeżeli szukasz ekspresu, który jest świetnie wykonany, ma duży dotykowy wyświetlacz i mnóstwo możliwości personalizacji przepisów, to Saeco Xelsis Suprema jest świetną opcją dla Ciebie. Jeżeli podobał się Wam ten filmik, pamiętajcie o zostawieniu lajka i zasubskrybowaniu naszego kanału. W komentarzu zostawcie swoje propozycje, jaki ekspres następnym razem chcielibyście zobaczyć. Ja jestem Dawid z Przyjaciół Kawy i do zobaczenia następnym razem.